For years, we've been running, hiding.
Witam was bardzo serdecznie po raz kolejny. To jest Rusty, który ma metalową łapę, ja jestem Napster, a to jest... Ja pierdzielę, a to jest wielgachny goryl z otwartą gębą. A to jest Wellspring w grze Rage. Przypominam, że udajemy się do pana Rusty'ego, bo chcemy uzbroić naszego buggy, bo nam szeryf kazał, żeby przewieźć jakieś tam żarcie do kogoś tam.
Przyjmuję tylko certyfikaty rajdowe za wszelkie ulepszenia lub części, a te musisz wygrać na torze rajdowym. Nigdzie indziej. Jeśli chcesz ubić ze mną interes, lepiej zobacz się z Jackiem Wicksem. On wypatruje nowych rajdowców.
Aha. A gdzie go znajdę?
Hej, przyjacielu.
Sorry. O, tak.
Muszę przyznać, że wyglądasz na rajdowca, a widziałem ich paru. Może spróbujesz szczęścia na torze i zgarniesz parę certyfikatów rajdowych. Wierz mi, mogą być bardzo przydatne.
Jasne, stary.
Witam. Nazywam się Jackie Wicks i jestem impresario, który prowadzi wszystkie wyścigi dużych prędkości w Wellspring. I mam na myśli wszystkie. Chcesz się sprawdzić? Idź porozmawiać z moim współpracownikiem Wąskim. Jest tuż za mną. On cię wyposaży do wyścigu. Wróć, gdy poczujesz potrzebę prędkości.
Wąski.
Witaj, nieznajomy. <laughs> Wyglądasz mi na rajdowca. Jesteś gotów sprawdzić się i wygrać parę rajdowych certyfikatów?
Jasne, wąski.
Witaj, przyjacielu. Mam na imię Karl, ale wszyscy wołają na mnie Wąski. <laughs> Zabawne, nie? W porządku. Układ jest taki.
Nope.
Chcesz się ścigać, rozmawiasz ze mną. Przyjrzyj się tylko wszystkim zawodom, jakie tu mamy. Znajdź coś, co ci się podoba. Zakładając, że spełniasz wymagania, wchodzisz w to. Nagrodami są certyfikaty rajdowe. Wiesz, są dobre, żeby dostać nowe ulepszenia u Rusty'ego. Wszyscy ich potrzebują. Każdy chce je mieć.
Spoko.
Sprawdź, jakie wyścigi są dostępne.
Aha. No okej, no to lecimy na szczęście początkujących. A. Dobra, zaczniemy od początku, nie będę świrował.
Powodzenia!
Nigdy się... Znaczy raz się ścigałem w tej grze, więc wolę nie ryzykować na start.
Witam wszystkich fanów sportów motorowych na kolejnych ekscytujących zawodach Dusty 8.
Zwiedzamy sobie trasę, korzystając z okazji założę sobie bawełnianą rękawiczkę. Strasznie nie lubię, jak mi się poci łapa na myszce, więc czasami sobie zakładam taką fajną, białą, bawełnianą rękawicę. Bardzo pomaga. A, fuck. <laughs> Zapomniałem ruszyć, tak się zagadałem. A, da! Zapomniałem o dopalaczu. Oh fuck. Jezu, skutecznie omijam wszystkie dopalacze. Okej. O, dobra, teraz jest nieźle. O fuck. Momentalnie staje ta fura, jak tylko zdejmę nogę z gazu. Znaczy palec z guzika W. Wolę nie myśleć, czy na razie idzie mi dobrze, czy fatalnie, bo wydaje mi się, że fatalnie. Tragicznie jadę. A. O Jezus Maria, prawie się wykopyrtnąłem. No nie, dramat. Jezus Maria, coś jest nie tak. Cholera jasna, będzie poważny problem. Nawet nie tracę czasu, żeby patrzeć na to, jak mi tam idzie z czasem. Wolę się skupić na jeździe. Ale chyba jest dramatycznie raczej. Kurde, jeszcze w tą skałę przywaliłem. Nie no, masakra. No nic, najwyżej zrobimy powtórkę z wyścigu. Ajajajajaj. Okej, zaczynam się wstrzeliwać w cel. O cholera, chyba trzeba było jechać górą. Tak, zawsze jeździłem tutaj górą. Dół jest zdecydowanie gorszy. Ja pierdzielę. Nie no, nie zdążę, nie ma opcji. No dobra, to była tragedia, ale się udało. Dostałem, zdaje się, 15 tych. Nagroda za łowie. Muszę wyłączyć te komunikaty Steama. Co jest? <gasps> Dałem powtórz. Oh fucking shit. Dobra, może będę miał lepszy czas. Albo i nie. Opuść wyścig. Akceptuj. Może mi się uda, <laughs> może zaliczyło mi tego pierwszego wina. Naprawdę dałem powtórz? Jak to możliwe? Chyba się udało.
Wszystko, czego potrzebuje twój pojazd, znajdziesz tutaj. Coś ci się podoba?
O! Spoko. Tarcza.
Czekaj. O! Tak, tak, tak. No co to jest? Aha. Mhm. Nie. Weźmiemy tego kierowcę. Nie, chyba bez sensu wydałem na to certyfikaty, no ale... Okej.
Do zobaczenia.
Czyli się udało, pomimo że tam coś źle poklikałem z tym wyścigiem, to się udało.
Jako wasz burmistrz mam
Cześć.
Cześć.
obowiązek upewnić się, że biznes i handel działają w mieście swobodnie. Niestety, pojawiły się raporty o śrubowaniu cen, wstrzymywaniu sprzedaży i o nieuczciwych praktykach biznesowych. Charakter miasta budują jego mieszkańcy.
Sorry, zasłuchałem się w to, co gadał burmistrz, bo ciekawe było.
Dobra robota. Ta broń powinna ci wystarczyć. Bierz zapasy i po prostu rozwal każdego, kto spróbuje cię zatrzymać.
Myślę, że da się zrobić. A gdzie zapasy? Gdzie schowałeś zapasy? Cześć, Indianinie. Aha, okej, już mam te zapasy. Pewnie w aucie czekają. Cholera, jest trochę skomplikowane to miasto, ale na szczęście to miejsce i ten ćpun tu w rogu są charakterystyczne. Idziemy do Majka. W sali w barze. Tu jest bar. Hehe. Ale trafiłem. Trochę zaspany. Sali, Sali.
Czyż władza nie oznajmiła, że ustabilizowała cenę wody?
Sali to raczej laska. O.
Jakaś nowa technologia?
Szukasz pracy?
Cześć.
Pozwól, że dam ci pewną radę. Tutaj wszystko zależy od twojej reputacji. Jeśli ludzie cię nie znają, to cię nie lubią, a na ich szacunek musisz zapracować. Najlepszym na to sposobem jest sprawienie, by drogi były bezpieczniejsze. W skrócie, zabijanie bandytów. To sprowadza takich jak ty i zwiększa obrót w moim barze. Dogadajmy się. Nagrodzę cię za każde auto bandytów, jakie zniszczysz na pustkowiach. Ja zarabiam i ty zarabiasz. Umowa stoi?
No raczej.
Doskonale. Widzę, że uczysz się, jak tu się rzeczy kręcą.
Spoko. Fajna Sali. I dobry deal w sumie, no bo i tak musiałbym zabijać bandytów, a tak będzie mi za to jeszcze płaciła.
Świetny z ciebie kierowca.
Ludzie z Wellspring, tu mówi wasz burmistrz.
Zupełnie jak ja, gdy byłem w twoim wieku.
Zwrócono moją uwagę na fakt,
Aha. Chciałem tylko auto wziąć, no ale miło, że pogadaliśmy. Nie no. I teraz jak to wybrać? Enter? Kurde, ja chcę tym pojechać! Oh damn.
No. Wróć. Aha, no spoko. Czyli po prostu trzeba wyjść z garażu i wtedy się decyduje, gdzie się chce wyjść. To ma sens. Jedziemy tam. Fajne. Ale nie będę robił takiego testu dźwiękowego jak w War Thunderze, bo mam ograniczone ammo. Na razie spokojnie na drogach odpukać, ale na pewno pojawią się jakieś bandziory, bo przecież po to mam te klamki. Okej. Sorry, zapiszę sobie. Tutaj to zapisywanie jest niestety nieszczęśliwe troszeczkę. O, damn! Dwóch na jednego? O fuck, ostro gracie, chłopaki. Jezus Maria, a ja nie umiem jeździć. Trzeci? No bez jaj. Ładny wybuch. Goddammit, dobrze, że moje miniguny potrafią same namierzać cele, bo chyba bym się osrał na różowo, za przeproszeniem, jak miałbym jeszcze celować. Uwaga, mutanci. Porażka, aha. Nie zrobiłem jakiegoś questa. Fuck. Ej, jakby lepiej ten buggy teraz się zachowuje. Mysz 1. Napraw, stary. Dzięki. Jadę do Dana. Dobra, wiem, że tędy nie przejadę, musiałbym iść naokoło. Okej.
O, kto wrócił?
Ja, a co? Przywiozłem wam kanapki z tuńczykiem.
Dobrze cię znów widzieć, przyjacielu. Myślałem, że przepadłeś. I widzę, że wywaliłeś to ubranie z arki. <laughs> Mógłbyś prawie uchodzić za jednego z nas. Czy stary Clayton zgodził się nam pomóc? Wiem, że ryzykowałeś przynosząc mi to, ale te zapasy naprawdę pomogą moim ludziom. Zawsze odpłacam za przysługi, więc chcę ci ofiarować moją dumę i radość. Kuszę pustynnej burzy. Od zwykłego łuku ma dwa razy mocniejsze uderzenie i nikt nie będzie jej słyszał.
Dud! Dud! Dzięki, stary, warto było.
A teraz złe wiadomości. Dostrzegliśmy nieopodal kilka patroli władzy. Musieli dowiedzieć się, że gdzieś jest ocalały z Arki. Najlepiej zrobisz, jak wrócisz do Wellspring, aż sprawa przycichnie. Powodzenia.
Spoko, mogę zbierać bełty. Dzięki, Hagar.
Byłeś niezwykle pomocny dla mnie i moich ludzi. Doprawdy było miło mieć kogoś takiego jak ty pod ręką, ale nie mogę ryzykować problemów z władzą.
Jasne, nie tłumacz się.
Bądź dzielny.
Dobra, spadamy w takim razie. Aha, jeszcze jedna kwestia, bo pisaliście mi coś, że mam do tej fajnej pani iść, bo ona mnie nauczy rzucać śmiglikami, więc się nauczę.
Widzę, że Dan dał ci pistolet. Niezła broń.
Pistolet?
Ale jeśli chcesz nieco bardziej subtelnych środków, potrzebujesz śmiglików.
To kusza, kretynko.
Mają nanordzeń wspomagający celowanie, ale wciąż wymagają trochę praktyki. Zawrzemy umowę. Ty udowodnisz, że potrafisz nimi trafiać, a ja powiem Halekowi, że może ci je bezpiecznie sprzedawać. Gotowy do rzutu?
Ba.
Powodzenia! W porządku, oto zasady. Uważaj na wyskakujące cele i trafiaj w nie tak szybko, jak możesz. Zobaczymy, ile z nich dasz radę trafić.
Nie. Spoko te śmigliki.
No, dalej, czas się kończy.
Laska, zebrałem dwa razy tyle punktów, co chciałaś, żebym zebrał.
Nieźle. Gdybym była jednym z tych celów, byłabym zdenerwowana. Pogadaj z Halekiem, on cię wyposaży. Chcesz spróbować jeszcze raz? Zasady są proste.
O Jezu, nie chciałem.
Ustrzel jak najwięcej celów, zanim skończy się czas. Dobra robota.
Fajne te śmigliki, naprawdę spoko. Szkoda, że wcześniej nie poszedłem do niej.
Dobra robota. No, dalej, czas się kończy.
Niewiele lepiej, ale lepiej.
Nieźle. Gdybym była jednym z
Dobra, spadamy, bo ona się powtarza niestety. Chociaż jest fajna, to nie można z nią inteligentnie pogadać.
Hej, kolego, chcesz zobaczyć, co mam?
Spadaj, pedziu.
Czego ci trzeba?
Śmiglików. Kurde, drogie to. Ach. Wezmę sobie jednego.
To na razie.
Spadaj, koleś. Fajna ta kusza. Jezu, ile ja już mam sprzętu. Moment, tu gdzieś jakoś coś się klikało, żeby widzieć takie o. Zobaczcie, ile sprzętu mam. Same długie klamki. Jeszcze ta snajpera, kurde. Dobra, zobaczmy, co teraz mogę zrobić. Aha, czyli po prostu pojechać z powrotem do Wellspring. Ależ to brzmi. Pewnie, kurde, znowu będę bandytów po drodze miał, ale mam jeszcze 500 pestek, także powinienem sobie poradzić. Już mniej więcej wiem, jak się do nich strzela. Więc damy radę.
O Jezus Maria, wieża. Mówiliście, żeby w nie wjeżdżać. Okej. Die, motherfucker. Ach, koncertowo. O, i załatwione, pozamiatani. Ale szybko te pestki schodzą do tych minigunów, kurde. Będę musiał jakoś sobie dokupić. O, wieża. <laughs> O, god damn it. Teraz to już jest niefajnie. Spieprzamy. A, tu nie podjeżdżają. Boją się Claytona. O Jezu, chciałem tak ładnie na wstecznym wjechać, żeby potem było mi łatwiej ruszyć. Wiem, suchar. Okej. Prosiłbym naprawę. Kurde, powiedział, że będzie mi naprawiał za darmo. Co za kłamca. Dostrojenie? A, o, fajnie. Aha. A coś mogę ulepszyć? Nie, chyba nie. No nic. Pestki bym chciał. Nie, tarczę mam. Kurde, jak mogę u ciebie kupić jakieś pestki, stary? Może to nie u ciebie po prostu. Pójdę do Wellspring.
Hej, kolego, burmistrz Clay.
Tam... Co burmistrz Clayton? Aha, chce mnie widzieć. Spoko. Burmistrz jest tutaj. Pójdę do Claytona, a potem pójdę tam koło toru wyścigowego, bo tam byli jacyś kolesie z autami. To może oni będą mogli mi pestki sprzedać.
Dobrze, wróciłeś. Twoje zdolności bardzo się przydadzą. Jest mały problem na północy, który ktoś musi sprawdzić. Bandyci kopią w kraterze na północ stąd. I plotka głosi, że rafinują czysty feltryt. A w ich rękach to niebezpieczna rzecz. Chcę, żebyś udał się tam na górę i rozejrzał się. Zdobądź mi próbkę tego, co bandyci wytwarzają. Czeka cię bardzo długa podróż. I to przez niebezpieczne tereny. Upewnij się, że jesteś naprawdę dobrze zaopatrzony na drogę. Ruszaj w drogę, przyjacielu! Zdobądź mi próbkę tego czegoś, co bandyci robią z feltrytu.
To już mówiłem.
I przywieź ją tu szybko.
Spoko, stary, załatwię. Z tym, że najpierw muszę właśnie dozbroić moje autko. Mogliby to kurde załatać.
Uwaga, dobrzy ludzie z Wellspring.
Nie wiem, gdzie mam iść.
Przyjemność ogłosić niedawną umowę handlową zawartą z miastem Magazynek na południowym terytorium.
Miasto magazynek.
Cześć. Pardon.
Cześć, pardon. Cześć. Masz dziwną twarz. Kurde, ty, Rusty.
Wszystko, czego potrzebuje twój pojazd, znajdziesz tutaj.
No, a ammo?
Czego szukasz?
O, jest ammo. 200 sztuk za 25, nieźle. Jakaś przycinka. Hihi, 1200 pestek. Uhu.
Miło robić z tobą interesy.
Jak taka dobra taśma do KM-u. A macie przeciągi. Idę jeszcze do sali, bo może mi zapłaci za tych paru, których skasowałem. Przy okazji zobaczę, czy opłaca się w ogóle do niej chodzić. Siema.
Dzień dobry, mój przyjacielu. Nazywam się Stanley, a ten serwis kurierski to Stanley Express. Jeśli Stanley tego nie dostarczy, jak mówi moje motto, nikt nie dostarczy. Ale widzisz, potrzebuję kierowców. Straciłem ostatnio paru. Nie bój się, robota nie mogłaby być łatwiejsza. Wszystko, co musisz zrobić, to wybrać cel i ruszać. Oczywiście jest presja czasu, ludzie chcą swoich rzeczy już, natychmiast, prawda? Jak dostarczysz przesyłkę na czas, dobrze zapłacę. Przekroczysz czas, przykro mi, nic nie dostajesz. To się nazywa Stanley Express, a nie Stanley prawie Express.
Spoko, czyli jakaś forma zarobku dodatkowa. Bardzo fajnie, że jest taka opcja. Opalasz się w dresie? Tak to wyglądało.
Gratuluję wyścigu.
O, zaczynają mnie rozpoznawać, już szacun zdobyłem. A ten dalej śpi. Co za koleś. Siema, Sali.
Dobra robota. To uczyni drogi bezpieczniejszymi. Masz swoją nagrodę.
No ile, ile, ile? $50. Ty wiesz, ile ja ammo zużyłem na tych kolesi?
Szeryf Black otrzymał niepokojące raporty o zauważeniu mutantów na zachodnich terytoriach.
No dobra.
Jak wszyscy wiecie, mutanci są bardzo niebezpieczni i często zabójczy.
Mówi się, że Starkey jest najlepszym kierowcą w mieście. Pewnie nie możesz się doczekać, żeby go wyzwać.
No pewnie. Nie wiem, kim jest, ale...
Nie prowokujcie go w żaden sposób.
Hej, Szeryf Black chce, żebyś się do niego zgłosił.
Proszę natychmiast zgłaszać każdy
Co? O tym nic nie wiem. Cholera, no dobra, to jeszcze chwilę zostańcie ze mną, bo nie chcę iść sam do Blacka. To podejrzany typ jest. Co? Aha, drzwi zamknięte. Ciekawe, czy kiedyś w miarę postępu te drzwi będą pootwierane wszystkie? Mam nadzieję, że tak. Szeryfie? O co chodzi?
Wróciłeś. To dobrze. Mam problem do rozwiązania i sądzę, że możesz nadawać się do tej roboty. Ale północ to niebezpieczne miejsce dla małych buggy jak twój. Obawiam się, że będziesz potrzebować czegoś mocniejszego.
Musisz zgarnąć Cuprino. Mam zapasy, które muszę przesłać. Najprostszy sposób, żeby zdobyć Cuprino, to je wygrać. Uderz do Jackiego Wicksa. Może cię wkręcić do właściwego wyścigu.
Huhu, lecimy do Jackiego Wicksa. Aczkolwiek... Oh, damn. Aczkolwiek...
Dziękuję ci za bezpieczeństwo na naszych drogach.
Spoko, stary, nie ma problemu. Polecimy do Jackiego Wicksa, ale zobaczycie to już za tydzień.
Uwaga! Otwieram sponsorowane zawody Dusty 8. Zawsze najbardziej tu lubiane.
Okej.
Szukasz jakichś lepszych kółek?
Tak, szukam. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, cześć.